Wiedźmin.
Dobra, oddamy tego zadania zgnilca.
Turniej rycerski to zajęcie.
Przyszedłem w sprawie zlecenia na zgnilce.
Co z nimi?
Zgniły na dobre.
I dobrze. Nie jeden patrol przez nie zaginął. Masz tu nagrodę. Turniej...
Mam dość.
Cieszę się, że mogliśmy cię...
Udany tu.
Ano udany. Przekonałem się, że zwykły człowiek nigdy nie...
Gdy prorok Lebioda pasał owce, przyszli do niego celnicy i chcieli... Ujęły cię przypowieści proroka Lebiody?
Co ty chcesz?
Wspomóż
Nie mam mowy, spadaj.
Nie.
Skąd?
Płaciłem ci już 4 razy.
Wiesz co?
Co? Dobra.
Więc?
Pohandlujmy. Miecz srebrny z czerwonego meteorytu. Boże. Szansa na natychmiastowe zabicie przeciwnika +1. Premia do obrażeń od znaków. Adrenalina przy trafieniu +2. Damn. Gdybym miał pójść w jakikolwiek z tych, to raczej bym poszedł ten. Adrenalina. Uderzy tego meteorytu. Masz coś takiego? Masz niebieskiego, ale nie masz żółtego. Dobra, zrobimy chyba czerwony. Z czerwonego. Skoro nie masz żółtego. Chociaż nie wiem, może wezmę z niebieskiego? Wezmę z niebieskiego. 1% szansy na zabicie kogoś mi się w ogóle nie przyda. Dobra. Mamy dwa, tak?
Kupiłem dwa, mam nadzieję. A miałem już dwa, what the fuck? What a bullshit. Dobra, srebro rudę kupiłem przed chwilą. Mam coś dla ciebie do sprzedania? Masz ten miecz. Syt, kilka zbroi mi jest potrzebna. Masz to gówno. Tu też. Tu też. Co tam masz jeszcze? Zbroja drauga. Wiecie, nie chcę tego jeszcze kupować, bo możliwe, bo nie, mam takie wrażenie, że może dostaniemy to jako nagrodę i teraz jak to kupimy, to po prostu wyjdziemy na idiotów. Więc na razie nie. Spytam się, czy może dla nas coś zrobić.
Więc?
Wykonam dla mnie jakiś przedmiot. Silny z niebieskiego meteorytu. Stwórz. Wiedźmiński mecz.
Więc?
A, poczekajcie, musimy go założyć, nie? No.
Bywaj!
O kurde. 29,33. Dobra, musimy go sprzedać jeszcze. Zobaczymy, czy ma jakieś ulepszenia do broni.
Więc?
Pohandlujmy. Nie, ma tylko do zbroi. Zobaczymy ten krasnolud wcześniej. Może on ma jakieś ulepszenia. Spadaj. A tu co on miał? Miecz półtoraręczny. <laughs> Sprzedamy go.
Więc?
Handlujmy. Zawsze 7 arenów więcej, nie? Tak, do tego krasnoluda pójdziemy. Może ma jakieś ulepszenia. Bo to krasnolud, nie? Handlujmy. Nie, nie ma. Wykonaj dla mnie jakiś przedmiot. Nie. A czekaj. Aha, to są moje składniki. Dobra, on nie może dla mnie wykonać nic ciekawego.
Pohandlujmy. Od ciebie potrzebuję, chłopcze, tego trafarta białego. Żywotność plus 50%, obrażenia minus 30%. Boże. Nie wiem, czy jednak to chcę. Raczej nie. Od wisielców. Wilk. Podpalenie plus 15, krwawienie plus 15, trucizna plus 15. Tiara. To ten wilk to jest bezużyteczny, w ogóle raczej nie będę używał. Wirga. Las Mariborski. Mam chyba na puszczyka receptę. Nie mam. Nie mogę w to uwierzyć. Kupujemy. Dobra, na razie. Zrobimy sobie parę mikstur. Alchemia. Puszczyk. Stwórz. 4. Stwórz. A, 4 jeszcze. 8 puszczyków mamy. A stworzymy jeszcze 2. A co? Będziemy mieli 10 puszczyków. <laughs> Jaskółki stworzymy z 4. Koty na razie nie są nam potrzebne raczej. Wilgi. Stworzymy sobie 5. Na razie. To wystarczy chyba. O! Level mam, nawet nie zauważyłem. Ten mały plusik jest taki, że się go nie zauważa. Bohater. Chcę do tego dojść jak najszybciej. Obrażenia zadawane meczem plus 5%. Szansa na efekt krytyczny plus 5%. Pójdziemy na razie do przodu.
Dobra. Zrobiliśmy... A, ty możesz mieć coś fajnego za to.
Relik.
Pokaż, co masz na stanie.
Masz tam popiół za wszystko.
Nie, ty nie masz nic. Ty masz same pierdoły, a mi potrzebne są jakieś ulepszenia do broni. Jakiś krasnolud by się przydał, co umie robić ulepszenia do broni. Trudno.
Strach trochę przeciw świętej ruszać.